Ej, na górę wyjechał, do nas wjechał ten gość z Feniksa.
Ja widzę to teraz hakera.
No zobaczymy, full control, Izak Skowyrski, nie, Piotr Ula!
Ja pierd...
Piotrek, powiem ci tak, strzeliłeś na Patrz, Peter, jak to się robi.
Kurwa, to jest najpiękniejszy moment tego dnia, chciałem powiedzieć tylko dla mnie. Na pewno chcemy Overpassa grać. Uważam, że to jest mapa, która też jest dla nas, bo to jest mapa, gdzie nie liczy się tak aim, tylko tutaj naprawdę jak ogarniesz sobie trochę różne rzeczy, granaty i wejścia, no to będzie zajebiście.
Nie no, gramy tą mapę.
No plus ludzie jeszcze naprawdę tej mapy nie potrafią grać w ogóle, no. To wiesz, my graliśmy tę mapę 15 lat temu.
Nie wiem, czy dużo, jak grasz cały grałeś Overpass jakiegoś ostatnio?
Mów do nas jak do debili po prostu.
Wczoraj.
Jakby nie musimy wbiegać tu i od razu szukać wszystkiego, no bo to nie na tym polega, nie?
Mhm.
Nawet jak jest młody, perspektywiczny strzelec, co robi 20 AD razy nawet wtedy?
No, właśnie najmłodsi, najbardziej perspektywiczni się tutaj wypierdalają przez to, że wbiegają tak jak takie cześki, no.
No w sensie ja będę po prostu podejmował decyzję, jak się ustawiamy i to będzie Mateuszowi wtedy łatwiej też, jak po prostu będzie się skupiał na swoim danej pozycji, nie będzie myślał.
A to ważne, żeby Pago nie myślał.
Ale myślę, że tym akcentem, panowie, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, powinniśmy sobie zagrać meczyk jakiś na Overpassie.
No. Wymień stare skiny na nowe i daj im drugie życie. Sprawdź Pirate Swap. Na tej stronie możesz wymienić skiny w podobnej wartości, tańsze, a do tego masz możliwość doładowania konta, dzięki czemu możesz wymienić skina na droższego. A wpisując kod IZAK przy doładowaniu dostaniesz aż 35% więcej do wartości swojego depozytu. Brzmi świetnie, prawda? Link do Pirate Swap znajdziecie w opisie. Rzucę smoka na ABC, smoke na Heaven będzie i z flashami będziecie wchodzić.
O, dali smoka oni.
Tutaj.
Ja już podchodzę.
Ja daję flasha na wejście.
No, save dojechali już.
Save dojechali.
Wjeżdżacie, flashuję za ten, za kolumnę.
Beczki, beczki.
Boom. Pierdolnijcie go.
Woda, dwóch, dwóch, woda, dwóch, woda.
Dojedźcie ich.
Jeszcze jedna woda.
Dostałem flesza od kogoś na łeb.
Dobra. A Heaven paka będzie.
ABC.
Jest gala, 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 gala. Gala, leży.
ABC1.
Ja BC las, no.
ABC last.
Dawaj go bąk. Lepszy.
O.
No dawaj, no co ty się pierdoli z nim, no.
Nie bój się go.
Dziabnięty. Nie wiem.
Na 3-4 pikujemy?
3, 4.
Dobrze, podoba mi się to.
Ekstra.
Ale tam, powiem ci, Mateusz,
Maczetę wyjął krakowską na koniec, no.
O. No.
jak szef, jak szef.
Ja flashuję sobie tutaj na banan i podchodzę sobie.
Przy syfie.
Robimy sobie...
Syf clearujesz? Znaczy Feniks?
Banan, banan, banan.
Tak, leży jeden.
Uważajmy kible też, nie?
Ja długo sprawdzę teraz.
Jest kible blisko.
Ja idę go zająć od tyłu.
Ja mu się.
Długo.
Dobra.
Do kibla dwóch.
Jest na długo.
Ja go nie.
Dwóch kible, jest, dwóch.
Rotują z B, rotują z B.
Flashuję kible.
Nie.
Sorry.
Zrotowali z B. Jeden albo dwóch.
Sorry, Jarek.
Bombę.
To weźcie bombę i pierdalajcie się na syf teraz.
Leży.
A, ale idźcie na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na syf i do B, na
Zabiłem, zabiłem.
Ta?
syf i do B. Pago mówił, że zrotowali z B.
Ja mam B już zajęte. Tak, ja mam B zajęte.
A może być syf czy nie?
Nie, ja z syfem zająłem B.
Pago wszedł syfem.
Ja mam 9 HP jak coś.
A ty podszedłeś tam.
Info!
Ucieka banan. Ucieka banan jeden.
Katakumby jeden.
Leży. I ten na bana
Do
Kible uciekł.
spierdalał.
On kible już uciekł na długą.
długiej, do długiej, do długiej, no.
Proszę go
Ja
Jedzie mnie.
A, wszedł.
raz, proszę go raz.
za nim, ja za nim, ja za nim.
Nice, brawo. Proszę flash.
Bum. No i nie trafiłem nawet, kurwa. A nie, trafiłem, dobra.
7, leży.
Ucieka, ucieka.
Zajebiście.
Smoke Monster.
Ty jest na syf pójdziesz, Pago? Tu dwóch raczej było i nie było raczej więcej.
No, tylko
Pewor będzie zamykał z długiej, wiesz?
Dobra.
A my, uwaga tutaj blisko.
spalili. Ja tu ściemniam jeszcze.
A flashuję, czekaj, flashuję, sprawdzisz na blisko, tu po lewej bomb shot.
No, dawaj, dawaj.
Flashuję raz B, sprawdź to na blisko lewo.
Nie ma.
Dobra. Ja będę smokował schody.
Jest.
Już rotuję, chłop. Rotuję do A.
No.
No, mogą wiedzieć, że ściema.
No za...
Powinniście to szybciej.
Nie no,
No dobrze, no, ale to...
Flashuję bombshot do lewej, czy wiesz?
Długie nie ma, długie ma.
Jeden bank, bank, bank! Spaliłem za BS-em.
Leży za besem, leży, leży.
Jeszcze.
trak, trak.
Rotuję, rotuję chłop.
Smok z dupy jest na schodach, uwaga.
No, smok jest dobry.
Tak, ja dałem smoka też.
Plantuję teraz.
Może wyjść, ja patrzę do traka.
Rozbijał?
Tak.
Ja podchodzę bank ogólnie.
Jest blisko.
Dobra.
Idę w prawo.
Mhm. Dawaj. Za tobą był.
Dobra, chodźmy do BS-a.
To się mam do lewej.
Smokuję bank jakoś.
Mateusz, rotuj i weź bombę, co?
Ja flashuję też górą jakoś i długo sprawdzam. Jest te schodów flashował.
Schody, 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 schody jest.
Rotuję Feniksem jeden, Mati.
W kiblach możecie mieć jednego gdzieś, albo na długiej.
Nie, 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 Feniks.
Uważajcie.
Jest Kible i Feniks.
Ja ta bomba to idzie, czy tak?
Kible jeszcze, kible jeszcze.
No, muszę dobiec, no ja O.
Uwaga, stop! Ja idę od długiej do ciebie. Możesz wchodzić.
On został graffiti.
Bank jest, bank, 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 bank.
Dobrze. Kible.
Chujozo tak ci patrzy. Patrz sobie tak chujozo, patrz schody, a ja
Leży kible, leży kible.
Mhm.
bank ci patrzę.
Dobra, dobra.
Ja patrzę.
Bank jeden.
Leży.
Nie.
Nie był bank drugi?
Bank.
No jest bank.
Nie.
Nice.
A WP ci Jarek, co?
Brawo, brawo, brawo.
Tak, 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 100%.
Git, git wszystko było, Mati, zajebiście.
Mhm.
100%.
Mati, okej?
No.
Mati patrzy lewo tylko.
Leży jeden, jeszcze jeden jest, leży dwóch.
Poszło.
Feniks leży.
Nie widzę tu za bardzo.
Smokuję BS, uwaga gala.
Wracam do was.
Odetnij galę, Mati.
Weź żółty, syp.
Odetnij galę. I flashuję do prawej ci wodę. I weź wodę, skliruj.
Weź tam chujozo tutaj.
Weź wodę. Boom. Skliruj wodę.
Rzuciłem smoke'a heaven.
Ja plantuję na heaven, paka będzie jak coś.
Nie ma wody.
Może być tam albo C?
Jest tam balkon, Izak?
Nie, chyba. Nie ma sensu, oni mają eko, nie?
Czy dla testów? Dla testów.
Jeden jest na bananie.
Nie, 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 nie dajmy im broni. Chodź, cofnij,
Na bananie z Diglem.
To jest trening.
Mati. Cofnij się do mnie. Oni na broń grają, nie? Mateusz.
No ale to już chodzi o Piotrek, o test sprawności.
Dobra, Izak, idę z Sajem teraz w tego.
Feniks, dobra.
Zajmujecie syf po prostu, syf, a my idziemy z Sajem z Feniksa. Ja tam później trzymam tego shorta, a...
No to możemy tak zacząć, no.
Na blisko jest gala jeden. Trafiłeś, trafiłeś.
Trzymam cię sami.
Ale pech, zobacz.
Leży.
Paweł?
Ej, na górę wyjechał, do nas wjechał ten gość z Feniksa.
Nie. Patrz plecy, złap se plecy na to już teraz.
On zawsze coś skoruje, ty nic nigdy nie jesteś.
No bo plecy teraz tam dojechał Feniks, no.
Poczekaj, ja pójdę sobie teraz na A. Ja sobie pójdę na A, jak on spierdolił do naszego respa.
Nie teleportuję się kurwa w sekundę.
I będziemy do B wchodzić. Patrzcie sobie na razie plecy. On powinien A zachodzić raczej, ale ja sobie spróbuję wejść z A na B na plecy.
Nie widzę tego respatera.
To wrócisz, masz pod monster podejść teraz. Monster widzisz.
Do prawej monster jest.
No ja nie wiem, nie działa CS, sorry.
O. No to nie działa CS. Piotrek.
No nie wiem, no nie trafiłem w głowę w plecy, no. No, moja runda, brat.
Prawo monstera.
Piotrek!
Ale nie celowałem mu w głowę.
Piotrek, powiem ci tak, strzeliłeś na
No może, no.
Miałeś dużo czasu.
No dobrze, ale ja nie mówię, że to nie moja wina, no moja wina.
Mogłeś...
No przepraszam, no.
A co tam się, Jarek, stało w tym w Feniksie?
Ty, jak już sprawdziłeś kąty, podszedłem, wiesz, bo już dalej nie
Daj mi peworkałaszka.
Ja pierdolę.
widziałem, podejdź już.
Nie, no to musisz trzymać do momentu, aż sobie tego palaka nie rzucę, nie?
Wiem już, tak. Już tak będzie.
Ej, palę teraz monster, pójdź na syf, zajmijcie syf teraz z Jarkiem i niech Jarek sobie pikuje tę galę, dobra?
Dasz mi smoka, Izak? Zgaś syf, Jarek.
To przekaż mu smoka.
A ty sfleszuj, dobra? Co to za moło, ty?
Nie wiem, to mój chyba na ten, kurwa. Flashuję wam. Bum.
Boostują się chyba, nie wiem, czy nie widziałem czegoś na buście.
Tak, widziałeś.
Skaczą, skaczą,
Katanę
O chuj.
kurwa.
zajęli.
Monster skrócił!
Jakim cudem?
Ja jebie, ja odpuściłem, przepraszam. Nie wiem, gościu przebił smoka swojego, a ja odpuściłem, jak zobaczyłem ich smoła. Nic wam nie powiedziałem, sorry.
Jeden na bananie jeszcze jest.
Mhm. No to stoi cały czas.
No ja w tej rundzie byłem streamerem, a nie IGL-em, sorry. Tłumaczyłem cię jeszcze z tego, co odjebałem w poprzedniej rundzie.
Ja pierdolę, to już moja rola <laughs> zajęta.
No, nie no, no to odjebałem, no.
Posłuchaj. Dwóch takich nie może być dzbanów. Otrząśnij się.
Jeden to już za dużo jest.
Oj, wąsik. No bo nawrocik patrzy, nie?
Dwie rundy z rzędu i odjebałeś, no.
I będzie zaraz, będzie nawrocik tu przyjdzie, no wąsik będziesz ten, no.
No, to prawda, no. No nie no, należy się za takie zachowanie, no.
Nie.
No to już to się nie zdarza, może go, wiesz, jechać z nim.
Ja się nie będę tak pastwić, bo no, najlepszym się zdarza.
No ale przecież się uderzam w piersi, mówię moja wina i przepraszam, no.
Dobrze, no wąsik, no nic się nie stało, no. Dlatego mówię, że nie będę cię dojeżdżał, no. Ale zacytuję Nawrota. Starego psa nowych sztuczek nie nauczysz. Nie wiem, do kogo to było, ale...
<laughs> Chyba wiem do kogo.
Kurde, no mogłem nie streamować, no. Chociaż i tak, no kurde, na innych streamach by widzieli ludzie.
O kurwa, wąsik. Wąsik, ja zobaczyłem tą zajście w plecy teraz.
Nie ma.
Kevena? A ty zobaczyłeś?
No. No niestety. Ale kurde, ale to był taki dobry pomysł w ogóle, wszystko tak fajnie, tylko to strzelanie, kurde, to, no trudno.
Dobra. Mąkrzot, co robimy? Bo widzę, zakupy zrobiłeś?
Pestkowicz ty nasz.
Dajcie pauzę szybko, bo musimy się otrząsnąć. <laughs> Znaczy ja, ale...
Drzwi otworzyli też tam.
To ja to smokuję, czekaj, smokuję te drzwi.
Spalili balony.
Kurde.
Co?
Nie trafiłem smoka!
Dobra, spokojnie.
Mamy jeszcze smoka?
Dobra, damy te granaty, co?
Jest wychyla długo.
Kurwa.
Blisko.
Leży banan. Ja pcham. Jeszcze jeden auto.
Nie wiedział.
Ale...
Aj.
Kurwa.
Masz broni tu po prawej.
Dobra, to są Saja.
O kurwa, widzę go?
Kurwa! Wjebałem się.
Co
Poszedł flash, boom.
Kolumna. Nice, Jarek.
Ja podjeżdżam.
Paka na ciebie, Jarek.
Jeden gdzieś tu pobiegł.
Heaven.
Dwóch heaven raczej. Ja zachodzę. Tam jesteś.
No, jeden obity na Heavenie, drugi zeskoczył do wody już. Masz pakę na Heaven będziesz miał.
Patrz, Peter, jak to się robi. Jeden broi.
Nie.
Jeden broi, broi już, ej.
Nie.
Szkoda, Jarek. Ale wiesz, jak to mówią, no. Starego psa nowych sztuczek nie
Klątwa
Jarek, co się
nauczysz.
wąsika to była.
stało? Free runda.
Nie.
Klątwa wąsika, kur...
Miodu.
Ty no, ale Jarek, no nie uspokoiłeś mnie.
Zawiodłem.
Patrz, Izak, jak to się robi.
Kurwa, to jest najpiękniejszy moment tego dnia, chciałem powiedzieć tylko dla mnie.
Ale ja... Nie. Nie.
Jarek sobie sam klątwę zajebał.
Cover.
No.
Dałby się...
Jak oni przejmują tak tego Feniksa, to tam...
Poczekajcie, bo takie rundy nie możemy robić, że jeden odpala wrotki na A, drugi zajmuje syf. Musimy to bardziej takich rund właśnie szkoda potencjału tracić.
No.
Do wygrania to jest.
Dokładnie.
Bo to już na
Ja
Fleszujesz mi gdzieś, czy nie?
odpierdol.
to bym w ogóle zagrał se na B od razu. Chodź na B w ogóle, chodźmy na B po prostu. Dasz smoka na Heaven, Pewor?
Fleszujesz mi Izak?
To ja
Czy Jarek?
Jada.
Jarek, ty dasz.
Feniksa złapię.
Wejdziemy sobie zaraz monsterem.
Kurwa, mnie nie słychać, no.
Dobrze, siedź se tam, siedź się w smoku.
No, teraz to już możesz mi pento wylizać.
Chodźmy monster, chodźmy ten monster, będziemy zaraz wchodzić, dobra? Prawo przed jeden.
Jeden w Feniksie.
Jest prawo, widział mnie.
Mówcie kiedy chcesz.
Smoka dali. I najda.
Pago, dam ci flesza tylko przez tą rurę i spróbuj go zaatakować, spróbuj wychylić i cofnąć w razie czego, dobra? Flashuję ci przez rurę.
No, no.
Bum. Zobacz, czy jest i cofnij. Aha, no kurwa, nieważne.
Nie wiem, on stoi tu chyba, bo ja się coś zablokowałem.
A jak u ciebie jest, Saju? Nie, kto jest kurwa Feniksie teraz? Nie wiem.
Ja jestem. Jeden gość jeden na Feniksie, drugi zrotował do BS-a.
Kurwa, zostań tu, Mati, daj nam bombę i strzelamy na górę na długą. Dobra?
Bo to jest Saju.
Daj mi to. Idźmy stąd, chodźmy. Kurwa, to Saju, to zostań Saju, a ty chodź ze mną, Pago.
Ale który bąk ma zostać?
No nie, no kurwa, niki musicie zmienić.
Na sucho musimy to przetrenować.
Idźmy teraz, idźmy tą długą, bo nie wytrzymam, no.
No.
Ja nie wiem, no.
Bąsik, spokojnie.
Nie da się tak grać. Idźmy długą.
Bączo, trzymaj tam.
Idźmy teraz długą. Weź tam coś wyrzuć już, Saju. Kto tam kurwa został, nie wiem.
No ja.
No to wyrzuć tam coś na monsterze.
Ale jajca są.
Chodźmy tą długą po prostu.
<laughs> No ja.
Idźmy.
Feniks 300 macie.
Musimy
Bąsik, nie denerwuj się.
O tą długą wtedy sprawdzą na czerwony zegar, nie?
zduelować gościa na kiblach, jeżeli będzie.
Masz flesza jakiegoś dać?
Nie mam nic, ziomek.
Weź tam rzuć coś, morda.
Flashuję do lewej ci flashuję.
Dwóch bank.
Nie ma banana, banan czysto.
Dwóch bank, dwóch bank.
S. BS1.
Bank.
Pałac i AWP bank.
Banki i prawo BS. 3 sekundy już.
Czas.
No szkoda.
Chujoza.
Ale no nie wiem, no ja nie mogę w ogóle, jak macie te niki, to ja nie potrafię mówić, bo ja nie wiem, kto jest to. Nie mogę się zastanawiać, kurde, kto jest którym zawodnikiem.
No troszkę się zakręciłeś pod tym monsterem.
No bo ty zawsze chodzisz monster i widzę, że tam siedzi taki kura bąk, no to myślę, że to ty, no.
Bąk 333 to jestem ja, Mateusz. A bąk to jest Paweł.
No ale kurwa, nie zapamiętam tego, no nieważne, no. Jak widzę bąka chujozę i bąk kurwa, no to stary, no. No każdy to jest pago, no.
To pago. <laughs> Jakaś ustaweczka?
No właśnie nie wiem, co sobie się przyczepiliście do moich ników w ogóle.
Może w tą Feniksie, co? Jadą, jadą, Pewor, nie zdążymy.
Dobra, dawaj.
Jeszcze, jeszcze. Dwóch, trzech, wszyscy.
Ilu? Do góry?
Wszyscy do góry.
Do A, do A, do A biegną.
Banan jadą. Dwa, dwa, dwa.
Wszyscy.
Wszyscy, wszyscy.
To już są na BS-ie?
Tak, wchodzą właśnie, paka wchodzi.
Jadą, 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 jadą. Kurwa.
<laughs> Dobrze, Jarek.
B, trak, trak, trak.
No, lewo blisko. Lewo blisko z bombą. Na traku.
Podjeżdżam.
Czekam, jakby uciekał na B. Jest, ucieka.
Ucieka na B.
Mam walkę.
Ładnie. Ej, Jaro, ten pierwszy strzał, no taki...
No, wiesz jak jest czasem ten.
Plecy najgorzej, ale potem ładnie siadło.
No.
Czysto.
Fontana jeden. Balon jeden.
Czekaj, ja sobie zestryfuję to.
Zero ma.
Syf czysto jest. I Feniks czysto.
Na Monstery też nie widzę.
Plecy z graffiti.
My mamy lipę, ej.
Razem, no.
O kur...
Flaszuję banan.
Myślę, że...
Trzech na długiej.
Zostajemy tu, zostać jeszcze czy nie?
No zaraz dostanę, ty wracaj.
Cisza tu jest. Wróć na B.
No ale nie, no na razie to nikt nie wraca.
No przestań.
No wróć, wróć, bo tu jest czysto, ja nic nie widziałem.
No ale tam też jest czysto, no może wchodzą w drugie, no. Skąd wiesz, że B jest?
Ale jak długie tempo?
Cicho bądźcie w ogóle, bo...
Długie nie, a banana nie ma, no kible mogą siedzieć w trzech na utkanej czy w czterech.
Dobrze, Peter.
Daj mi klap.
No.
Bardzo dobrze.
No kurwa, no że on się sam może stać, no widzisz, co się dzieje.
No ale widzisz, jakby został jeden, przykładowo by wchodził na bombsite, to byś miał free fraga już wtedy, nie?
Ty Izak dasz AWP mi? Na?
Tak.
A mi Pago dałbyś...
Widzisz, Jarek, jak to się robi?
Daj mi Pago MK.
Widziałem, jak to się zrobiło.
Spal sobie pierwsze tempo w ogóle.
Ja wysadzam Feniks.
Mimo. Nie uważaj na dojazd.
Kurwa, ty.
Syf zajęli.
Zgłosili!
Co?
Syf zajęli, Feniks zajęli. Może być gala szybko, uwaga.
A zgasili? Jest nasz gala!
Gala, gala, gala!
Ja rotuję Jarek.
Dobrze.
Palę galę.
Spokój? Jest jeszcze jedna gala.
Flashuję ci, Mati!
Ale leci. Więcej?
Ale tam nie ma, gala dwóch chyba.
Ale był jeszcze monster. Smokuję galę.
Nie, dwóch gala było.
Dobra.
Monster wysadziłeś przecież.
Tak.
Ale słuchajcie, ich nie ma, nie?
Nie, nie, zatrzymali się na gali. Mogę ci flashnąć monster na pik?
Nie, zasmokowałem.
Dobra.
No pierdolnięty jest. Smoka wyszedł.
Się przestraszyłem.
No, jeszcze jeden BS.
No ostatni.
Ty na głośno biegnij, ja na cicho.
Plantuje default jest.
Ty na głośno, ty na głośno, ja po cichu.
Ty pojedziesz pierwszy, masz 40 AP.
Dobra, to ja no to zatrzymaj się, to ja pójdę pierwszy teraz ci. Wie o jednym tutaj.
Chcesz flasza jakiegoś na wyjście?
Nie, nie, nie. Po prostu zrefragujesz za mną za chwilę, dobra? Tak podłożył.
Izak z defem.
No, paka jest na banan albo na długą.
Nie mamy smoka, nie?
Nie. Nice.
No i super.
Weź AWP, za Olofem AWP leży.
Brawo. Flashuję!
Dobra, gala może być gala szybka.
Nic nie widzę.
Rotuję Jarek.
Dostałem na cipę flasza w nie wiem.
Jeszcze dwóch weszło, dwóch weszło.
Dobrze. Jest macie.
Trzymam ci bez, trzymam ci bez. Leży. Monster, monster las.
Nice.
Leży, leży.
To zgasili od razu, Mati, nie?
Ja tam się jaka bieganina w nic, Jezu, nic nie widzę.
A no i...
<laughs>
No ale to nie ode mnie dostałeś flasha, Mati, tylko od nich.
Rozbić na
No, zostają.
Oni granaty na A, więc Pewor na górę wraca już.
monsterze i spikować?
Graffiti leży.
Ty, bo jesteś wariat.
Jeden był za monsterem, nie?
Jeszcze jeden graffiti.
Wrócisz czy nie?
Leci na balon. No wrócę, wrócę.
Ja złapię banan zaraz, jestem na już.
Jeden był pod
Flashuję BSI teraz Pebor.
Bez leży.
monsterem kiedyś.
Jeden tylko.
Chodź, wróćmy.
Mhm.
Nie widzę więcej. Proszę.
Monster tylko możesz mieć, Mati, teraz.
Nie widzę, nie widzę.
Ja za nimi.
Nice.
Nice.
Super.
Sasa.
Palę w pierwszej, tak.
Okej. No dobra, ale flashuję.
Gasili syf.
Oni wjeżdżają!
Nawet nie zgasili tego teraz.
Monster, monster wyjazd, monster.
Biegli.
Daj smoka tu.
Ja flashuję.
Odcinam.
Jeszcze zaskoczy mi na ryj.
Tak. Dwóch pod heavenem jest, dwóch pod heavenem jest.
Co robią?
Stoją.
Ale w wodzie, nie?
Tak, woda, woda, woda.
Woda, woda.
Ja się nie wracam sobie.
Widziałeś. No cały czas dwóch tam.
Beczki, beczki.
Blisko lewo.
Blisko lewo, blisko lewo był.
Blisko lewo. Paka na beczkach.
Strefę sprawdzi.
Wziął bombę?
Nie.
Nie, nie wziął.
Nie wziął.
Brawo.
Nice.
To na balony, zabijesz go?
Flashuję.
No dwóch?
O, zaraz. Dawaj.
Bo jest, freshuję.
Ja
Nie ma.
Nie, spalili mnie, spalili.
Nie trafiłem, lampa, ty!
wracam na monster.
Ja skracam do Respatero.
Leży Feniks jeden.
Hmm.
Drugi Feniks leży.
Nice.
Może być długa, powiem wam, pomarańczowy.
No tak, tak.
Czysto.
Ja długo mam.
W kiblach.
Ja wracam.
Ja za długo podchodzę.
Mhm.
Ja w Feniksie siedzę.
Zaraz go zajebę.
Gość? Dobra, idę kible.
O, tak to się robi.
Brawo, brawo, brawo.
Bum.
Jest k***a.
Weszli, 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 weszli.
Jeden plac zabaw.
Biało. Za BS-em jeden leży.
Jeden.
Trak, trak, trak.
Kurwa. Masz dwóch tylko tam.
Long był Izak.
Ja teraz idę do banku.
Ja jestem daleko bardzo.
Dobrze. Ale oni się...
Jeden był tu, na mnie czeka, nie?
Plantuje teraz jeden. A wiedzą o tobie?
To drugi był, tak, jeden mnie słyszał, jest jeden gdzieś tu był przy placu zabaw. Pewnie banan gdzieś siedzi.
To jeden kible, drugi side.
Tak.
Długa. Ale dwóch długa, dwóch?
AWP wziął. Dwóch, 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 tak.
Czy to jeden? Dwóch.
Jeden przy traku, jeden długa.
Masz
Przy
Dobra, czyli zdupcę na
def.
traku lewo, przy traku niebieskim, niebieskim traku był.
długą. Tu?
Tak, był, mógł do banku wejść też. I długa AWP. Smoka masz.
Kurwa.
Aj.
Pięta.
Mogłem to sfejkować może.
Piwko waiting room? Masz tak?
A przeszedł też na długą. Czyli on nie czekał na mnie, on pobiegł od razu.
Nie, dwóch było na długiej. Dwóch było na długiej.
Dwóch było, no. Myślę, że jeden będzie bank.
Dasz Izak?
No.
Saju, zagrajmy, ja słuchaj do nich na B teraz, z ciekawości.
Dobra, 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 dobra.
I się wceluję tam na szparę na syf.
O, to spoczko.
Czysto, Fenix czysto, Fenix czysto jest.
Chodź, wrócimy Paweł razem, niech se Pasza to
Syfu też nie ma.
Banan już.
trzyma.
Jest syf zajęty. Podchodzi syf ci blisko, Jaro.
No.
Ja odpuściłem. Dwóch długa.
Flashuję ci.
Dawaj.
Jaro rotuję
Boom.
Dobra, dobra.
chyba, czy nie?
Nice, jeszcze jeden.
Jeszcze u mnie.
Paka.
O, to leży.
A leży, leży.
Last, kible przy bananie.
Jest banan, last banan. Poszedł w stronę.
Zajebiście, ej, kurwa, super to wyszło.
Dobry flash to poszedł.
No, i jeszcze zabiłem tego gościa ci, co się strzela. Ładne to było.